Siadaj, pędź tam! Ja, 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 ja. Oto świat pełen barw i przyjaciół krąg, najlepszych jakich znam. Raźny kłus, dziki cwał, ale zawsze razem na dobre i na złe. W Dolinie Koni czeka przygoda, marzeń kraina, wita wszystkich nas. Siadaj, pędź tam! Ja, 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 ja.
Dolina Koni.
W dzisiejszym odcinku
Jesteśmy w pułapce!
rwąca rzeka odcina drogę ucieczki.
Uważajcie!
Czy ratunkiem okażą się kroki, które ćwiczyły Sara i Scarlett?
Sara!
Prymuska.
Ha!
Trzeba mu przyznać jedno. Łatwo się nie poddaje.
O mały włos!
Ach, dałby już spokój, nie mogę zmrużyć oka.
W końcu mu się uda. Musi tylko ćwiczyć.
Jest w górze! Leci już, już, już!
Ojej! Wybacz, Angoro.
Tak, wszystko wymaga uporu i cierpliwości. To był deszczowy tydzień, ale nareszcie się rozpogadza.
Och, jak dobrze! Słońce jest ładne, miłe i ciepłe.
A, tak, nie ma to jak deszczowe dni. Ach, można się dobrze wyspać.
W końcu mamy słońce! Juhu!
O, o, w niektóre dni nie opłaca się wychodzić z domu.
Przejedźmy się! Zanim znowu zacznie padać.
To dla was.
Co to?
O nie! Znowu jakieś kroczki? Musimy się nauczyć chodów bocznych.
Opis brzmi zawile.
Ustępowanie od lewej łydki. Prawą nogę przesuń za popręg i lekko uciśnij. Użyj zewnętrznych wodzy, żeby kontrolować ruch w przód. Nogi konia idą w tę stronę, a nasze w przeciwną. No nie wiem, Chili, co ty o tym sądzisz? Hej, no coś ty! <laughs> Też tak myślę.
Hej, jakoś damy radę.
Tak, tak, kopyto za kopytem. Zabiorę się za to, jak tylko wrócimy z przejażdżki.
O, panna Prymuska w swoim żywiole.
Spokojnie, Saro, nie musisz się tego uczyć w jeden dzień. Myślę, że Scarlett sobie poradzi.
Angoro? Wiem, że tam jesteś. Potrzebujemy cię.
Ach, dlaczego psy muszą zawsze wyręczać się kotami?
To zadanie dla ciebie, nie dla mnie.
Ciekawe, po co mnie tu przyprowadziłeś?
Widzisz, Angoro? Biegnie, biegnie!
Mysz! Bardzo szybka mysz.
No i?
Wybaczcie, ale mam to w nosie.
Przecież koty lubią łapać myszy.
Za dużo pracy. Czas na drzemkę.
Jaka miła przejażdżka. Zadowolona? Tak, fajny dzień na jazdę w terenie.
A teraz czas potrenować nowe kroki.
Mm.
Jesteśmy zmęczone przejażdżką.
Muszę odpocząć, Chica. Baton też.
Scarlett da sobie radę, prawda, mała? Kto się przyłączy? Dobra, Scarlett, ustępowanie od lewej łydki. Nie przejmuj się, ja też nie wiem, jak to zrobić. Spróbujemy jeszcze raz.
Najwyżej pół godzinki, dobrze? A potem kakao dla mnie i marchewki dla ciebie.
A dla mnie ptasie mleczko.
Ona zamierza ćwiczyć do skutku.
Wiedzą, jak sobie zepsuć ładny dzień.
Te nudne kroczki mogą poczekać do jutra.
Racja, siostro.
Nie patrz na nie, my wolimy się uczyć, prawda? No dalej, Scarlett.
Prawie dobrze.
Wiem, mała, jeszcze raz i kończymy, dobra?
To samochód Sary. Przyjechała tak wcześnie?
Cześć, Scarlett. Wiem, że jest wcześnie, ale słyszałam, że po południu ma padać.
Sara się nie poddaje.
Ech, niestety.
Udawaj, że nogi cię bolą.
Bolą, naprawdę. Podziwiam wytrwałość Sary, ale te ćwiczenia wymagają czasu. Trzeba być cierpliwym. Nie nauczymy się ich w jeden dzień.
Nie wierzę. Znowu kroczki?
Owszem, czuję, że niedługo je opanujemy.
Witaj, moja piękna. Co powiesz na poranną przejażdżkę? Mam dla ciebie książkę. Wypożyczyłam ją z biblioteki. Zawsze uważałam, że ujeżdżenie jest nienaturalne. Po co wymuszać na koniu takie dziwaczne ruchy?
Hmm, ciekawe.
Ta książka wiele wyjaśnia. Spójrz. W średniowieczu konie brały udział w bitwach. Kiedy wojownicy opanowali chód boczny, wyglądało to tak, jakby armia się przemieszczała, gdy tymczasem stała w miejscu.
Ha! Księżycowy taniec!
To pozwala jeszcze bardziej docenić tradycję.
Chód boczny był ruchem taktycznym, dzięki któremu jeździec i koń stanowili mniejszy cel. Super, co?
E, Szep, dokąd biegniesz? Mogę z tobą? Mogę, mogę!
Myszy jest coraz więcej. Czas na Angorę. Hmm, czy koty robią coś poza spaniem?
Czy psy potrafią tylko irytować koty?
Hmm.
I co teraz, Szep?
Sprawię, że ta kocica zajmie się wreszcie tym, czym powinna. To uprzykrzy jej spanie.
Ha, bardzo śmieszne. Mokry kot. Nie tylko Szep potrafi naciskać guziki.
Nie wychodzi.
Hmm.
Angoro?
Angora?
Um.
Prawie ci się udało. Jeszcze raz. Jeszcze raz. Jeszcze. No dalej. Sześć kroczków i kończymy.
Saro, zaraz zacznie padać!
Ona już prawie umie. Poradzimy sobie.
Biedna Scarlett.
O nie, Scarlett, co ja zrobiłam? Co ja zrobiłam?
Co powiedział lekarz?
Trzeba czekać. To może być zwichnięcie albo coś gorszego. Jak mogłam tak ją sforsować? Co jest ze mną nie tak?
Prawdziwa z ciebie prymuska. Nie poddajesz się, póki nie osiągniesz celu.
Była wyczerpana. Jak mogłam tego nie dostrzec?
Ona ci wybacza. Teraz ty musisz wybaczyć sobie.
Powinnam to przewidzieć. Tak bardzo chciałam opanować te kroczki, że nie zwracałam uwagi na to, że ona już nie daje rady. Scarlett nie lubi chodów bocznych. Już nigdy nie będę cię zmuszać do ćwiczeń, obiecuję. Cześć, mała, jak się czujesz? Mam coś dla ciebie. W porządku, nie zrobię ci krzywdy. Tak lepiej. Cześć, dziewczyny! Scarlett czuje się już lepiej. Jej noga jest o wiele mniej spuchnięta.
Wydaje się radosna. Może za kilka dni wybierzemy się na przejażdżkę, na przykład w środę.
Dla mnie bomba! Co ty na to? Jak myślisz? Obiecuję, nie będziesz ćwiczyć kroczków. Nigdy.
Hej, myślałam, że z twoją nogą już lepiej.
Owszem.
Więc dlaczego przestałyście ćwiczyć?
Bo poddała się.
Myszy, wynocha stąd, nie cierpię myszy.
Szep! Mówiłeś, że się tym zajmiesz. Gdzie ta leniwa kotka?
Nie ma ochoty, by oddawać takie przysługi.
Nie ma ochoty? A chciałaby mieć myszy w jedzeniu?
Tak. Dzięki, Chili.
Niby za co?
Podsunąłeś mi rozwiązanie problemu.
Mmm, przepyszne!
Gracias, amiga. Dzięki. Naprawdę nie będziesz trenować chodów bocznych?
Mhm, dostałam nauczkę. Scarlett nienawidzi ustępowania.
To przecież nieprawda. Sara była niecierpliwa i mnie popędzała. Musimy więcej ćwiczyć.
O nie, znowu deszcz.
Lepiej wracajmy.
Dziewczyny! Wow! Spokojnie, Pepper, to tylko kałuża. Wracamy do domu. Znamy pewien skrót przez las i mostek. Pepper boi się skał spadających ze zbocza, a do tego ślizga się na błocie.
Tak, jedźmy na skróty.
Może być! Jazda!
Prowadźcie!
Hej, to tutaj!
Wow, jaki wysoki poziom wody!
Chyba zapomniała, że trzeba iść kopyto za kopytem.
Szkoda, że ja tak nie umiem.
Prędko! Jedźcie!
Co teraz?
Rzeka zaraz zerwie most! Uważajcie!
O, zdaje się, że po moście nie ma już śladu.
To znaczy, że mogłyśmy skończyć jako pokarm dla ryb.
Wszystko w porządku.
Niewiele brakowało.
Uciekajmy stąd! Ten most też się załamuje! Pepper, nie! A! O! Wracaj, Zoe! Spokojnie, Pepper!
Zoe, mało brakowało.
Szkoda, że w ogóle pomyślałam o tym skrócie. Ach.
Ja spróbuję. Już dobrze, dziewczynko. Jesteśmy w pułapce.
Świetnie. No i już po fryzurze.
Zoe, teraz mamy większe zmartwienie.
Komórki.
Głucho.
Brak zasięgu.
U mnie też.
Nic.
Zauważą, że nas nie ma.
Wyślą kogoś na pomoc.
Woda się podnosi. Nie możemy czekać.
Nie damy rady, Scarlett. Nie potrafisz chodzić bokiem. Nie, Scarlett, nie możemy. Naprawdę chcesz spróbować? Jesteś tego pewna?
Chyba żartujesz.
Spójrz na deski. Ustępowanie sprawdzi się idealnie.
Przecież sobie odpuściłaś.
Damy radę.
Powoli, Saro! Kopyto za kopytem.
Kopyto za kopytem.
Poradzimy sobie, wierz mi.
Idziemy, Scarlett. Pomalutku. Spokojnie.
A, a, ja się na to nie piszę. O nie.
No dobrze, idziemy dalej. Powoli. Właśnie tak, noga za nogą. A, ostrożnie. Brawo, mała, brawo! Udało się!
Wspaniale! Byłyście niesamowite!
Nie ruszajcie się stąd! Zaraz wracamy!
Dokąd miałybyśmy pójść?
Jazda, Scarlett! Musicie się ogrzać.
Saro, my, no cóż, dziękujemy.
I Scarlett też.
Wasz trening nie poszedł na marne.
Dobra robota. Uratowałaś nas.
Nie, Saro. Zrobiłyście to obie razem.
Pewnie wyglądam jak zmokła kura.
Nie, Zoe. Bardziej jak mokra wiewiórka. <laughs> A!
Co to?
Stanowe mistrzostwa w ujeżdżaniu i konkurencja specjalna ustępowanie w przyszłym miesiącu.
Myślałam, że skreśliłaś ustępowanie raz na zawsze.
Ja? Ja tak mówiłam?
Hej, słyszycie?
Ja nic nie słyszę.
Ja też nie.
Już wiem! Myszy zniknęły!
Wreszcie zauważyliście.
Jak to zrobiłeś, Szep?
Powiedziałeś mi, że nie lubisz mieć myszy w jedzeniu. Tini i ja przenieśliśmy poduszkę Angory do stajni. Zanim będzie mogła się zdrzemnąć, musi przegonić wszystkie myszy.
Hej, myszy, wynocha stąd, ale już!
O, Angoro! Co ty zajadasz? Czyżby to...
A sardynki? Najpyszniejsze śniadanie na świecie.
I najbardziej cuchnące.
Czy on się nigdy nie podda? Niech wreszcie pogodzi się z faktem, że to mu się nie uda.
Will trenuje już od wielu dni.
Zgadza się. Rzucanie lasem wymaga cierpliwości i uporu. Prędzej czy później osiągnie cel.
Hej, oddawaj to! Ach,
A nie mówiłem? Udało się!
Wersja polska na zlecenie Teletoon Plus, Studio Publishing. Dialogi Katarzyna Michalska. Reżyseria Dorota Kawęcka. Dźwięki i montaż Jacek Kacperek. Kierownictwo produkcji Urszula Jankowska. W wersji polskiej udział wzięli Julia Kołakowska, Beata Jankowska, Katarzyna Łaska, Mateusz Lewandowski, Brygida Turowska, Monika Wierzbicka, Bożena Furczyk, Andrzej Chudy, Jolanta Wilk, Beata Wyrąbkiewicz, Cezary Kwieciński, Janusz Wituch i inni. Piosenkę śpiewała Magda Tul.